Wyjaśnij, co to znaczy jestem thick.
Co?
Ludzie mówią, że, cytuję, moja dupa jest mega thick. Czy to dobrze? Czy myślisz, że jestem thick?
Cóż, myślę, że mają na myśli, że jest po prostu trochę bardziej puszysta niż inni.
Więc jestem gruba.
Ale w dobrym sensie, w dobrym sensie.
Ja nie mam tego nie uznać za belgę.
No wiesz, ci ludzie cały czas wymyślają jakieś nowe angielskie słówka. Thick to znaczy fajna, round to znaczy fajna, nawet fat to znaczy fajna. Oczywiście pisane przez P H.
Nie tak się pisze, pat.
No cóż, thick też nie potrafię prawidłowo napisać, bo przez dwa C, rozumiesz to?
To bardzo mylące słowo do pochwalenia kogoś. No więc, Whitley, czy jestem thick przez dwa T?
Yep.
Czy moja dupa jest mega thick?
Mega super duper thicka.
Jestem thick as fuck.
Jakby była człowiekiem, to bym chciał, żebyś na mnie usiadła. Jesteś taka thick.
Słucham?
A czekaj, może się źle zrozumieliśmy.
Dlaczego miałbyś tak chcieć?
Tak ludzie robią, nie?
Jesteś ohydny.
Nie, to normalne, serio.
Nie rozumiem, jak ludzie mogą to lubić.
Ja też nie.
Poza tym, gdybym na nie usiadła, to złamaliby się nad moją mięsistą odbytnicą.
Co?